Cześć moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku oceniam, recenzuję Mystery Box od holenderskiej hodowli Tarantulahub. Zapraszam na film. Moi drodzy, paczuszka jest jeszcze świeża, dopiero co dostarczona przez kuriera i zabieramy się za jej rozpakowywanie, żeby ocenić, jak została zapakowana, bo to też jest ważne, tym bardziej, że mamy zimę. Zaraz zobaczymy, czy tutaj wszystko jest ok. Jest oczywiście sporo gazetek reklamowych, które są świetnym wypełniaczem paczek. Są dwie naklejki z logiem hodowli Tarantulahub. Jest heatpack, który, moi drodzy, jeszcze jest ciepły. To jest ten duży heatpack 72 godziny i jeszcze jest ciepły. Są dwa zawiniątka. Aż jedno i drugie. Ogólnie wypatrzyłam u nich w ofercie Phormictopus SP Azure Blue, czy Blue Azure. W każdym razie chciałam je zamówić i przy okazji mówię, zamówię sobie Mystery Box o skromnej wartości 25 euro do porównania, żebym mogła nagrać kolejną recenzję. No, okazało się, że już nie mają dostępnych tych Phormictopus SP Azure Blue, ale zamówiłam sobie Full Green za to. Phormictopus SP Full Green i generalnie cieszę się bardziej, dlatego że mam dosyć sporo różnych niebieskich pająków. W mojej kolekcji brakowało zielonych pająków. Zamówiłam 4 te full greeny i 2 harmonikony. Powinnam dostać gratis 3 pająki. I ja wiem już, jakie to powinny być pająki, zaraz Wam pokażę. I reszta to powinien być ten mystery box. Także no, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa. Uuu. Nieźle to wygląda. Ogólnie wygląda to tak. I tutaj są moje 4 Phormictopus SP Full Green, które zamówiłam. Mam nadzieję, że wszystko jest z nimi ok. Harmonikon Ojapej, które też były zamówione. 2.
Chilobrachys fimbriatus 2 są jako gratis. I Truculentus też był jako gratis. Dostałam 3 takie gratisiki. I przechodzimy do mojego mystery box za 25 euro. I są tutaj 3 pajączki. W ogóle chciałabym Wam zwrócić uwagę, że Tarantulahub ma na każdej kliszówce bardzo ładną naklejkę z nazwą ptasznika. I to bardzo mi się podoba, dlatego że czasami przychodzą w ogóle kliszówki nieopisane lub opisane jakimś tam w ogóle namazane, że nie idzie dojść, co tam jest w tej kliszówce. A tutaj mamy wszystko bardzo ładnie opisane, także to naprawdę bardzo mi się podoba. Ja nie wiem, czy ja dobrze przeczytam te nazwy. Jak wiecie, w tych nazwach łacińskich nie jestem zbyt dobra. Pokażę Wam lepiej tą nazwę. Jest Chilobrachys SP Electric Blue i jest Orphnaceus SP Blue Quezon. Żeby jeszcze wszystko było właściwie, musimy je rozpakować i sprawdzić, czy żyją. To jest najważniejsze. Najpierw przełożymy sobie Phormictusy SP Full Green i powiem Wam, że one są nawet spore. Są prześliczne. I w ogóle mają taki niebieski pobłysk. Ok. Phormictopus SP Full Green są wszystkie całe i zdrowe, aktywne. Harmonikony. Całe i zdrowe. Harmonikony polecam wszystkim wielbicielom pajęczyny. Naprawdę super pajęczynują, świetne pajączki.
Electric Blue. Jest maluszek cały zdrowy. Kochani, jeśli jeszcze nie polubiliście tego filmu, to teraz jest czas, żeby kliknąć. <laughs> Lubię to. Dla Was to jest sekunda, dla mnie to jest duża motywacja do tego, żeby nagrywać kolejne filmiki. Truculentus. Następny. Ten jest malutki. Na tyle malutki, że zostawię go sobie w kliszówce. Pryszcz. Nie sypię jakoś mega dużo tego torfu i dobrze utwardzam, żeby on po prostu się tam mega nie zakopał. Tyle w zupełności mu wystarczy. Mam troszkę wody. I ostatni. Jest i też jest dosyć mały. Myślę, że też chyba zostawię go w kliszówce. Moi drodzy, jeżeli chodzi o trzymanie pająków w kliszówkach, polecam Wam nie wsadzać im tam do środka ani żadnych korków, ani żadnych roślinek. Kliszówka jest za mała na coś takiego. Niewiele torfu, bo jednak ten pajączek jest malutki. On i tak w takiej ilości torfu i tak da radę się zakopać. Jeżeli mu nawalimy bardzo dużo, to on się nam tak wkopie, że ani go nie będziemy widzieć, ani nie będziemy mieli jak go nakarmić. Nie wsadzać tutaj żadnych roślinek, żadnych korków, nic zupełnie. On nic tam nie potrzebuje. Wszystko, co mu tam wrzucimy, będzie powodować tylko to, że będzie zatrzymywać się zbyt wysoka wilgotność, wszystko będzie tam w środku pleśnieć. To nie jest zdrowe dla ptasznika. Tutaj jest za mały obieg powietrza, żeby cokolwiek tutaj wsadzać. Moi drodzy, czy opłacał się ten boks? Oczywiście, że się opłacał. Przewyższa wartość, którą za niego zapłaciłam. Za dwa pająki, których jeszcze nie mam. Także naprawdę jestem z tego boksa bardzo zadowolona. Daję naprawdę plusik, zarówno za zapakowanie, za szybkość przesyłki, za wartość boksa i gratisy oczywiście też oceniam na duży plus.
Moi drodzy, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zachęcam Was do zostawienia komentarza. Dochodzą do mnie słuchy, że nie dostajecie powiadomień z moimi filmami, czyli w jakiś sposób są ucinane moje zasięgi, więc zachęcam Was bardzo, żebyście zostawiali komentarze. Każdy taki komentarz podbija zasięgi, więc mój film może dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli Wam się podobał, tak jak mówiłam, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Dziękuję i do zobaczenia.
And I'm feeling good. I'm feeling good.